Cześć kochani, hej, witajcie na kanale Redhead. Dzisiaj zapraszam Was na haul wyprzedażowy ze sklepu Reserved. Jeżeli jesteście ciekawi, co takiego dorwałam na wyprzedaży międzysezonowej w sklepie Reserved, to zapraszam Was do oglądania dalej tego właśnie filmu. I mam tutaj przed sobą dosyć spore pudło z Reserved. Za moment je rozpakuję, wypakuję z niego wszystkie ciuchy, jakie w nim są. Z tego co pamiętam, bardzo dużo rzeczy będzie w kolorze zielonym, a więc bardzo na czasie. Przyszła wiosna, nie wiem jak u Was, u nas w Łodzi zrobiło się w końcu ciepło, a więc zielono mi w umyśle i zielono mi na zewnątrz za oknem. I tak, nie przedłużam, linki do rzeczy, które Wam dzisiaj pokażę w filmie, znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu, standardowo o tym przypominam. A jeżeli film Wam się spodoba, to nie zapomnijcie o kciuku w górze dla Redhead i dla moich dzisiejszych zakupów. Zaczynamy! I pudełko otwarte i faktycznie sporo zielonych rzeczy się w nim znalazło, a pierwszą zieloną rzeczą, jaką omówimy, jaką Wam pokażę, jest ta oto przepiękna zielona sukienka. Ta zieleń jest cudowna, to jest taki głęboki, trawiasty odcień. Ja bardzo lubię taką zieleń i taki jej odcień. No i sukienka zachwyca na żywo, słuchajcie, naprawdę jest zachwycająca. Ona ma długość mini i podoba mi się w niej to, że tutaj zwrócono dużą uwagę na detale, na szczegóły. W części spódnicy, w tej części dolnej sukienki mamy z jednej strony guziczki, takie drobne na przykład. One są w takim rządku po jednej stronie. Wygląda to naprawdę ciekawie, przykuwa uwagę. No i na górze sukienka, jak widzicie, jest wielka, jest oversize'owa, jest wręcz taka wypełniona powietrzem i wydaje mi się, że to jest bardzo dobre dla mojej sylwetki, zaraz to sprawdzimy, ponieważ ja mam mały biust, jak wiecie już, jak oglądacie moje filmy, to wiecie, z czym się borykam na co dzień i wydaje mi się, że takie wielkie, właśnie wypełnione powietrzem góry, koszule czy góry właśnie w sukienkach sprawiają, że ten biust wygląda optycznie na duży, większy, może nie duży, ale większy. Taką mam nadzieję przynajmniej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i podoba mi się też w tej sukience to, że ona ma wzór. Chyba dobrze widzicie ten wzór. To jest jakby taki tłoczony wzór na sukience i on z jednej strony jest delikatny, bo on nie jest kolorowy, on się nie rzuca jakoś bardzo w oczy, ale z drugiej strony jest dosyć wyrazisty i mocny, bo tutaj te kwiaty są wielkie, one są naprawdę duże. Może z tyłu tej sukienki lepiej zobaczycie całość tego wzoru, o którym mówię. Naprawdę sukienka zachwyca, jest bardzo ciekawa i wzięłam sukienkę w rozmiarze M. Ona kosztowała na tej wyprzedaży międzysezonowej pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest w stu procentach wiskoza, także wydaje mi się, że naprawdę spoko cena jak na sukienkę tak śliczną i w dodatku z wiskozy, to grzech by było nie wziąć, nie zobaczyć jej, nie przymierzyć jej, także przymierzmy.
I pierwsza sukienka, jak widzicie, jest już na mnie i wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo fajna i faktycznie maskuje to, o czym mówiliśmy na początku mojej wypowiedzi na temat tej sukienki, że faktycznie maskuje ten mój mały biust. Ciekawa jestem, jak Wy na to patrzycie. Czy ona maskuje, czy ona wręcz podkreśla, że nic tam nie ma. Czekam na Wasze wypowiedzi, na Wasze komentarze. Jestem bardzo ciekawa, jak na to patrzycie. Mi wydaje się, że faktycznie to jest zamaskowane. No i sukienka, jak widzicie, jest na górze bardzo wielka, bardzo luźna, taki krój nietoperzowy wręcz, a na dole obcisła, tak okala po prostu sylwetkę. Wygląda to naprawdę super, no i sukienka też, jej kolor dobrze komponuje się z moim typem urody, z moimi rudymi włosami, z moją jasną karnacją. Wydaje mi się, że wszystko jest jak najbardziej na tak, także czekam na Wasze opinie, czy się ze mną zgadzacie, czy nie do końca. Tak wygląda z boku. Dobra długość, wydaje mi się, że długość też jest w porządku. Naprawdę spoko sukienka, myślę, że jest ok. Drugą rzeczą, którą omówimy, jest też sukienka, też sukienka w kolorze zielonym, ale zupełnie inna niż ta pierwsza. Po pierwsze, ta sukienka ma dosyć taki szeroki, dosyć głęboki dekolt, przez co cały czas chce spaść z wieszaka, chce być już przymierzona po prostu. I ten dekolt jest taki kwadratowy, jakby coś pomiędzy kwadratowym a serduszkowym dekoltem, tak bym to nazwała. W centralnej części sukienka jest marszczona, posiada marszczenie i jest zapinana na guziki. I ona ma długość midi, jest dosyć długa i na samym dole, tak też w centralnej części ma rozcięcie i to rozcięcie wydaje mi się, że będzie sięgało tak nieco ponad kolana, a może do kolan. Przymierzę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Sukienka wygląda tak teraz, jak ją oglądam, naprawdę fajnie. Jest taką sukienką dosyć klasyczną, to jest sukienka, którą na pewno będę nosiła na co dzień. Ona w większości jest wykonana z bawełny, tutaj mamy siedemdziesiąt bodajże jeden procent bawełny, dwadzieścia kilka procent poliamidu i reszta elastanu. Także też wydaje mi się, że skład jest w porządku. No i ta sukienka jest w rozmiarze M. Przed wyprzedażą kosztowała sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj nie mam ceny, ile za nią zapłaciłam na tej wyprzedaży, ale z tego co pamiętam, ona też kosztowała pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także wygląda naprawdę spoko. Skład, jeżeli chodzi o materiał, też super. No i zobaczymy, jak będzie wyglądała na mnie, także sprawdźmy.
I mam na sobie drugą sukienkę i ta sukienka jest mega komfortowa. Czuć, że ten materiał oddycha, on jest taki bardzo przyjemny w dotyku. Sukienka pięknie podkreśla kobiece kształty, podkreśla talię, biodra, biust, jak ktoś go ma. Naprawdę wygląda super. Podoba mi się też to marszczenie w centralnej części, bo jeżeli mamy jakiś taki odstający brzuszek pojedzeniowy, nazwijmy go tak, to to marszczenie pięknie to maskuje, tego nie widać i wygląda po prostu tak, jakby tak miało być. Jest marszczenie, ono tak troszeczkę odstaje, brzucha nie ma, tak, tak. Fajne są w sukience rękawki, one są takie lekko bufiaste. No i co jest najfajniejsze w tej kiecy, to to, że ona ma guziki. Tak Wam mówiłam, oczywiście, że ma, ale to jest atrapa, słuchajcie, więc nie musimy się męczyć z tymi guzikami i ich zapinać w tej sukience, ponieważ z tyłu mamy zamek błyskawiczny, także bardzo się cieszę. Sukienka myślę, że jest jak najbardziej na tak. Co prawda myślałam, że ten rozporek, to rozcięcie będzie sięgało, ja to powiedziałam, nieco ponad kolana, a ono sięga gdzieś tak do połowy uda, nawet może wyżej, także jest dosyć wysoko, ale nie przeszkadza mi to, wydaje mi się, że jest w porządku, także super sukienka, naprawdę ekstra, super. Kolejna sukienka super. I żeby nam nie było za bardzo zielono i za bardzo kolorowo, to teraz omówmy sobie sukienkę w kolorze czarnym. Czemu by nie? To jest sukienka, którą już mogliście zobaczyć na mnie kiedyś, ponieważ ja tę sukienkę przymierzałam, kiedy byliśmy razem na zakupach. W serii y, Idziemy na zakupy, byliśmy w Reserved i tę sukienkę przymierzałam tylko w rozmiarze S i rozmiar S był na mnie ciut malutki, <laughs> zwłaszcza w biodrach. Także kupiłam ją w rozmiarze M teraz na wyprzedaży międzysezonowej. Ona przed wyprzedażą kosztowała sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz za nią zapłaciłam bodajże też pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest, od razu Wam powiem, rozmiar M. No i to jest sukienka o kroju marynarki, czyli to, co ja bardzo lubię. Ja uwielbiam sukienki właśnie o takim kroju, ponieważ to jest takie połączenie męskości z kobiecością. Bardzo komfortowo się w takich sukienkach czuję, ja się bardzo dobrze w nich po prostu odnajduję. No i sukienka ma takie lekko bufiaste rękawy o długości trzy czwarte, długość mini, no i pasek w pasie, który nam podkreśla talię. I chyba tyle o niej. Powiem Wam jeszcze, jaki ma materiał, bo nie pamiętam. Przymierzałam ją dosyć dawno temu. Tutaj mamy sto procent poliestru, jeżeli chodzi o podszewkę, pewnie z zewnątrz też. Tak, z zewnątrz dziewięćdziesiąt pięć procent poliestru, pięć procent elastanu. Także jeszcze raz ją przymierzam, żebyście sobie przypomnieli mnie w niej, albo żebyście po prostu po raz pierwszy mnie w niej zobaczyli. Także tak.
Jestem w sukience o kroju marynarki i w tym momencie powiem coś, w co sama nie dowierzam, że coś takiego wypłynie z moich ust i możecie się z tego śmiać i nie dowierzać w to, ale ja w tego typu sukienkach, a już na pewno w tej sukience, czuję się po prostu jak w drugiej skórze, czuję się w tym jak ryba w wodzie i tak dalej, i tak dalej, mega komfortowo. Zdaję sobie sprawę, że tego typu sukienki mogą się kojarzyć z czymś właśnie przeciwnym, z czymś niekomfortowym. Tutaj coś uwiera, tutaj coś przeszkadza, tutaj się rozpina, tutaj no coś odsłania. W takich sukienkach głównie chodzimy do pracy w jakiejś korporacji, w jakiejś firmie, a ja w tej sukience mogłabym hasać na co dzień, po domu nawet, gdyby mi nie było jej szkoda. Naprawdę czuję się w tym jak w drugiej skórze, jest wygodna totalnie. No i krój tego modelu, tej sukienki też jest fantastyczny, bo długość jest dobra. Jeżeli chodzi o sukienki na przykład w Zarze, te sukienki o kroju marynarki, one zazwyczaj wyglądają po prostu jak marynarki, czyli są totalnie krótkie i odsłaniają cztery litery. Tutaj tego nie ma, długość jest super. Pasek fajnie podkreśla talię i w dodatku ja mam spadziste ramiona, których nie do końca lubię, a dzięki tym bufkom tutaj w tych rękawach, dzięki tym bufiastym rękawom, te moje ramiona się rozprostowują, mówiąc w taki sposób, chyba wiecie, o co chodzi. No wygląda to super, sukienka jest świetna, jest świetna i czuję się w niej świetnie i czuję się w niej komfortowo, także jeżeli Wam się tylko podoba, to zachęcam Was do kupna, polecam Wam ją w stu procentach. Wiem, że materiał jest słaby, zdaję sobie z tego sprawę, ale całokształt tej sukienki mnie po prostu powalił na ziemię i gadam jak karabin maszynowy, po prostu się rozgadałam. Także przestaję już i przechodzimy do następnej rzeczy. Odejdźmy od sukienek chociaż na moment i omówmy sobie teraz komplet, który zakupiłam. Górą od tego kompletu jest taki prześliczny crop top. Jest w nim wszystko to, co ja lubię. Jeżeli mnie znacie, to doskonale już widzicie, o czym mówię. Czyli bufiaste rękawy, jakby wypełnione powietrzem, dekolt w serduszko. No i kolory. Ja bardzo lubię kolor różowy i tutaj mamy dużo tego koloru, ponieważ mamy zygzaki w kolorze czarnym i w różnych odcieniach różu. Mamy tutaj taki róż fuksjowy i mamy taki jakby Barbie róż. No prześlicznie wygląda ten crop top, jest przeuroczy, mam nadzieję tylko, że będzie na mnie dobry. No po prostu nie mogę się doczekać, aż go na siebie założę. To jest rozmiar S, no S, bo Jaki inny rozmiar. S przed wyprzedażą sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć ten crop top kosztował, dosyć dużo. Ja za niego zapłaciłam pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, chyba tyle. Jeżeli chodzi o skład materiału, tutaj mamy siedemdziesiąt sześć procent poliestru, dwadzieścia procent wiskozy, cztery procent elastanu. Także to jest góra, a dół to spódnica. Spódnica o długości midi, rozmiar też S i ona też podobnie kosztowała pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć teraz, jakoś tak. No i jest przecudowna. Ona ma gumkę, widzę, w pasie, więc dopasuje się w talii. Długość, tak jak powiedziałam, midi, ma też rozcięcie z jednej strony. No i oczywiście wzór ten sam, materiał też na pewno ten sam. No super jest ta rzecz, ogólnie te rzeczy, ten komplecik, także przymierzam, bo się nie mogę doczekać, słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie na mnie wyglądało. Nie mogę się doczekać. I mam na sobie komplet i komplet bardzo mi się podoba, jest naprawdę przepiękny i podoba mi się też to, że zarówno top, jak i spódnicę będzie można też nosić oddzielnie. Top do jeansów, do shortów, do spódniczek, a spódnicę na przykład do białej koszuli, żeby było bardziej elegancko, albo do koszulki z nadrukiem na przykład, żeby było bardziej na luzie. Naprawdę super ciuchy, super dwie rzeczy. I nie tylko te dwie rzeczy, ogólnie do tej pory jestem zachwycona tymi ciuchami z Reserved. Zobaczymy, co będzie dalej, ale naprawdę jak na razie bardzo mi się podobają te ubrania, jestem zachwycona. Uważam, że te zakupy są naprawdę udane. Naprawdę, na te y, ciuszki, ten komplecik jest jak najbardziej na tak. Tutaj ma też ta spódniczka rozcięcie, wygląda bardzo kobieco, bardzo zmysłowo, ten dekolt w serduszko. Naprawdę ekstra, ekstra ciuchy. Sprawdźmy, co będzie dalej. I ostatnią rzeczą, jaką sobie dzisiaj omówimy, jest sukienka. Tak, zaczęliśmy od sukienki i kończymy na sukience, w dodatku na sukience w kolorze też zielonym. Ale jak widzicie, ta zieleń jest zupełnie inna niż w przypadku sukienki pierwszej, bo tam była trawiasta, taka żywa, intensywna zieleń. A tutaj mamy zieleń butelkową, czyli mój ukochany odcień zieleni. Wow, dzisiaj dużo o tej zieleni i tego słowa w ogóle w moim filmie. To jest mój ukochany odcień, butelkowa zieleń i sukienka jest przepiękna, słuchajcie, ona jest obezwładniająca. Sukienka posiada długie, lekko bufiaste, marszczone rękawy, które są transparentne, one prześwitują, wykonane są z takiej delikatnej w dotyku, miłej siateczki i ogólnie cała sukienka jest wykonana z takiej siateczki, tylko że ona w tej centralnej części, w tej części ciałka, że tak powiem. Ma podszewkę oczywiście, ona nie jest prześwitująca w całości, tylko rękawy właśnie ma takie transparentne. Wygląda to przepięknie, naprawdę mega kobieco, cudownie, po prostu to jest w stu procentach mój styl. W dodatku sukienka ma grochy, czyli też to, co ja bardzo lubię, jeżeli chodzi o wzory na ubraniach. Lubię kwiaty, lubię grochy, chyba najbardziej te dwa wzory do mnie przemawiają. Sukienka ma krój kopertowy. Z jednej strony jest wiązana na takie tasiemki z tego samego oczywiście materiału, jak to w sukienkach kopertowych bywa. I ona jest dosyć długa też, ponieważ ona ma długość midi i jest w tej dolnej części taka rozszerzana, pięknie puszczona luzem. Nie no, po prostu cudo, cudowna sukienka, przepiękna. Kupiłam ją za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, przed wyprzedażą kosztowała sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mam ją w rozmiarze S, jest bardzo elastyczna, gdyby ktoś był ciekaw, dlatego wzięłam rozmiar S, zwykle noszę M-kę. Pomyślałam, że ta sukienka może być dobra w S-ce na mnie, ponieważ ten biust mój, którego nie ma na dobrą sprawę, no to, no to raczej S-ka, no zobaczymy. No i ona jest niestety wykonana w stu procentach z poliestru, już to sprawdzałam na stronie internetowej. No i to czuć, to widać, że to jest sztuczny materiał, ale i tak mnie ta sukienka zachwyca, także sprawdźmy, jak będzie wyglądała na mnie i jak ja będę wyglądała w niej. I w ostatniej sukience też się czuję jak w drugiej skórze. Co prawda ona jest zupełnie inna niż ta sukienka o kroju marynarki, ale nie wiem, może ja się czuję jak w drugiej skórze w poliestrze po prostu, bo tam był poliester, tutaj mamy poliester. Nie wiem, oczywiście to taki żarcik, ale no, sukienka boska, no powiedzcie sami, jest przepiękna, mega kobieca. Gdyby ktoś był ciekaw, jak ona się trzyma, bo ja zawsze mam obawy co do tych sukienek o kroju kopertowym. Tutaj, jak powiedziałam, mamy wiązanie tasiemki, ale to nie jest jedyna rzecz, która trzyma w ryzach tę sukienkę, ponieważ tutaj od spodu mamy guziczek, który po prostu na początku się zapina, więc sukienka już sama w sobie się trzyma, a potem wiążemy te tasiemki, więc super komfortowo, nie musimy się bać, że nam coś się odsłoni, że nam się coś odwiąże. Naprawdę, słuchajcie, super kieca. Wiem, że była jeszcze w kolorze czarnym, ale taką w kolorze czarnym już mam z H M u. Nie wiem, czy pamiętacie, ale taką już posiadam, a zielonej nie posiadałam, także już posiadam i jestem zachwycona tą sukienką, naprawdę jest przepiękna. Czuję się jak księżniczka.
I kochani, to na tyle. To wszystkie ciuchy z Reserved, jakie miałam Wam dzisiaj do pokazania. Standardowo proszę Was, abyście dali mi znać w komentarzu, która z tych rzeczy skradła Wasze serce, czy była w ogóle taka rzecz, a może zupełnie nic Wam się nie podobało, w ogóle dno, nie Wasz gust i w ogóle ble. Jestem bardzo ciekawa, co na temat tych rzeczy myślicie, także piszcie śmiało komentarze, czekam na nie. I dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, życzę Wam dużo zdrówka, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym filmie. Buziaczki, pa pa!